Cześć! Witam Cię serdecznie na dzisiejszej praktyce, która będzie nieco inna niż zwykle, bo dzisiaj zajmiemy się pracą z naszym oddechem. Praktyka ta pozwoli nam się zbalansować, wyciszyć i odstresować, także zrównoważyć pracę naszych półkul mózgowych, co da nam poczucie większego spokoju. Zaczniemy sobie tradycyjnie już od wygodnego siadu z wydłużonym kręgosłupem, więc upewnij się, że siedzisz na guzach kulszowych, możesz zrolować sobie barki do tyłu, usiądź sobie wygodnie i przygotuj się do swojej praktyki. Dam Ci jeszcze tylko szybko znać, że więcej treści, więcej inspiracji znajdziesz na moim Instagramie. Nazywam się tam tak samo jak tutaj, Moon in Libra Yoga. Zachęcam Cię też do zasubskrybowania tego kanału, jeśli jeszcze tego nie robisz, tak żeby być na bieżąco. Formalności z głowy, przechodzimy do naszej praktyki. Zamknij sobie powoli oczy i unieś prawą rękę do góry. Będziemy używać tutaj prawej ręki, lewa spoczywa sobie spokojnie. Zegnij palec serdeczny i palec mały. Zostawiasz sobie taką niby trójeczkę, tak jak teraz tutaj pokazuję z bliska na filmiku. Dokładnie takie ułożenie będzie nam tutaj potrzebne. Przykładasz sobie palce między brwi. Będziemy używać kciuka do zatykania prawej dziurki nosa i palca serdecznego do zatykania lewej dziurki nosa na zmianę. Nie chcemy tutaj robić nic na siłę, zatykać zbyt mocno, a raczej tak po prostu delikatnie. Zapamiętaj sobie to ułożenie rąk, będziemy do niego przechodzić za chwilę, ale najpierw zamknij sobie spokojnie oczy i przenieś uwagę właśnie na swój oddech. Przygotujemy się tutaj, wyciszymy jeszcze dodatkowo przed samą praktyką oddechową. Zauważ moment wdechu i wydechu. Zaobserwuj swój oddech. Poczuj ruch klatki piersiowej i przepływ powietrza przez Twoje gardło. Skieruj całą swoją uwagę na oddech. I teraz unieś sobie prawą rękę i złóż w tą taką trójeczkę. Przyłóż palce między brwi I będziemy sobie powoli zaczynać. Na zmianę zatykamy lewą i prawą dziurkę nosa. Zaczynamy od wdechu przez prawe nozdrze, a więc zatykamy lewą dziurkę nosa. I wdech, prawa dziurka. Zmień ułożenie dłoni i wydech, lewa dziurka. I teraz wdech znów lewa dziurka i wydech prawa, zamień palce. Wdech prawa i wydech lewa. Wdech lewa, wydech prawa. Wdech prawa, wydech lewa. Wdech lewa i wydech prawa dziurka. Wdech prawa, wydech lewa. Wdech lewa, wydech prawa. Wdech prawa, wydech lewa. Wdech lewa, wydech prawa. Powoli opuść dłoń i weź jeszcze kilka spokojnych oddechów obiema dziurkami, już teraz takich normalnych, pełnych. I zacznij otwierać oczy. Dzisiejsza praktyka jest zakończona. Daj mi znać, jak na Ciebie wpłynęła. Możesz wykonywać tę praktykę przed praktyką jogi albo po, przed relaksacją. Możesz wykonywać ją samodzielnie, tak jak właśnie przedstawione tutaj, tak jak masz po prostu dzisiaj na to ochotę. Dziękuję Ci bardzo i do zobaczenia.